Siema, z tej strony Kacfor, witam was w trzecim odcinku FIFA dwadzieścia jeden Ultimate Team. Jak widzicie, wychodzi y, nowy event y, jutro, za dokładnie jeden dzień, sześć godzin, y, Road to the Final. Są to karty z Ligi Mistrzów. No, te karty będą wyglądać tak, że jak dana drużyna będzie szła dalej, to karty z danej drużyny będą dostawać upgrade'a. Z cyklu jak Rashford dostanie i Manchester United dojdzie do półfinału, to, to Rashford będzie upgrade'owany. W punktach przełomowych wyszedł do zrobienia, wyszli do zrobienia zawodnicy z M L S. Według mnie to jest bez sensu, ale może do czegoś się przydadzą. Ja z pewnością nie będę ich robił, bo to nie ma najmniejszego sensu. Jak wiecie z już tytułu, do mojego składu dołączyła nowa ikona, a raczej pierwsza w tej Fifie. Jest to Seedorf osiemdziesiąt osiem za milion pięćdziesiąt kupiony w nocy w, w poniedziałek o pierwszej. Więc yy, jest bardzo dobrym zawodnikiem, ale za tą cenę musi po prostu takim być. Jak widać, w Tofu Champions wbiłem Elite trzy, dwadzieścia trzy siedem. Od ostatniego mecza oddałem, bo miałem dwadzieścia trzy sześć, to po co mam grać, jak mogę oddać? Trzeba sobie pomagać, bo ta gra jest po prostu tragiczna. Ja nie rozumiem ludzi, którzy wbili rangę, nie mają już o co grać i nie poddadzą, tylko grają dalej. To jest według mnie bez sensu. Jak, jak się nie jest pro playerem, to się nie gra. Albo się nie ma, nie wiem, o top sto szansy, a się wbiło rangę. I jak standardzik jest siedemdziesiąt tysięcy, paczka z trzema informami, której dzisiaj nie otworzymy, ponieważ drużyna tygodnia jest tragiczna. Paczka za sto tysięcy i trzy player picki po pięć. Z tego będę najbardziej zadowolony, podejrzewam. Chociaż i tak w tej drużynie tygodnia nie ma nic. Lecimy z pierwszym player pickiem. Yy, słaby player pick. Boże, tragiczny. Yy, drugi player pick. Yy, jest w nim, yy, jest w nim yy, Hardecki i poza nim yy, nikt. No, tragedia. Wybieram Hardeckiego. Lecimy z trzecim player pickiem. Yy, tragedia. Woland. Lecimy z paczką za sto tysięcy monet, bo paczki z trzema informami nie dotykam, bo nie ma sensu. I nie ma walkoutu. Oczywiście, bo po co? I i Holandia, S P O, Inform.
Le? Co? Vloe. Jakie imię? Tragedia. Ale do tego się przyzwyczaiłem już. Ings, Nacho. Nikt ciekawy. Pełno duplikatów, masakra. Lecimy z nagrodami za Division Rivals. Y, y, druga ranga, niestety brakło mi chyba sześćdziesięciu punktów, więc jestem rozczarowany, bo myślałem, że będę miał paczkę za sto tysięcy monet, a tak to mam jakieś głupie dwie mega paczki rzadkich kart. Niech będą. Lecimy z pierwszą mega paczką rzadkich kart. Mam nadzieję, że wreszcie jakiś walkout siądzie. Nie w tej paczce. Niestety. Etat też nie ma. Tragedia znowu. Jak co tydzień. Otwieramy drugą paczkę za Division Rivals. Nie ma walkoutu. Nie ma walkoutu. Masakra. W tej paczce nie znajduje się nic na dobrą. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Widzimy się w następnym odcinku w czwartek. Cześć!